Holla back, holla back, holla back, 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 holla back.
Tak notabene to odlecę sobie.
Fourteen people are dead, including three children, four others suffered serious injuries.
Babski dziś na mega luzie, w za dużych spodniach, za dużej bluzie.
Szmat, bo przyszedł czas, by pokazać, o co chodzi, bo pierdolą farmazona, dobry materiał tu wychodzi.
Chyba jesteś tuż przed zgonem, bo bezwstydnie patrząc na mnie masujesz swą pipę. Ej, zmierzam już ku tobie, choć w portfelu mam lipę.
Wybrałem drogę, którą podążam, praca, szacunek, respekt do ziomka, przybita piątka, nie zawsze trafna w naszym gronie była szmata.
Ludzie mnie pytają, czemu znów zająłem się tą grą.
Malina, ale teraz pokazuje klasę Ben Affleck.
Ej człowieku, dopiero siedemnaście lat mama rapu słucham odkąd przyszedłem na świat, tak.